The wind is playing with your hair. I'm watching it painting circles in the air. You're smiling at me like only you could do. Like a perfect dream, and that dream is you. The sun is lighting up your face. We stayed up all night and listened to the rain. Like music kept on playing like a drum. With you in my arms, I'm the lucky one. And I wanna spend the day making love a thousand ways and more to show. Baby, every time we're kissing, I know it is forbidden, but I can't stop. No, I can't stop. Your body's on my body, I know you really got me, 'cause I can't stop. No, I can't stop. Even if I'm trying, I could never pull away. And when we are, oh, girl, I can't stop. No, I can't stop. When we are, oh, girl, I can't stop. No, I can't stop. When people telling her to leave, that she won't have a future here with me. Oh, I've done my best, I've tried to prove them wrong. They ain't listening, but I know that she's the one. And I wanna spend the day, make love a thousand ways and more to show. Baby, every time we're kissing, I know it is forbidden, but I can't stop. No, I can't stop. Your body's on my body, I know you really got me, 'cause I can't stop. No, I can't stop. Even if I'm trying, I could never pull away. And when we are, oh, girl, I can't stop. No, I can't stop. When we are, oh, girl, I can't stop. No, I can't stop. Can't stop. Can't stop now.
Can't stop, can't stop now. The sun is lighting up your face. We stayed up all night and listened to the rain. Like music, it kept on playing like a drum. I'm the lucky one.
Witam, moi drodzy. Tu jadąc po drodze we Francji do Autun. Taka miejscowość jest. No stąd jest jakieś jeszcze 50 km. Dzisiaj od samego rana ja jadę, cały czas samochodem drive'uję. I tu zobaczyłem, patrzcie, tu tą drogą jechałem. Tam postawiłem samochód. Nie? I tutaj patrzcie. Knajpka jest. Kaweczkę będzie można wypić. No piwko nie da rady. No i zobaczcie, jak tu fajnie. I ja tu się będę kąpał. Dlaczego mam się nie wykąpać? Popływać. To mi się podoba. Jest dzisiaj niedziela. Jest trochę ludzi. Jest godzina 15. Tutaj jest, widzicie, mapka tego jeziorka. 2 kilometry. Jakiś zamek jest. O. Pływanie zabronione. Ale ja to mam gdzieś. Będziemy pływać.
D'ailleurs, Einstein avec Oppenheimer, il a été un des premiers, enfin, c'est lui qui a inventé le terme.
No. Żeby ludzi nie ma. Patrzcie, jest cień. Hi, slowly. I make a video for my daughter. Dora, Dora.
A, brzuszek mi urósł. Teraz idę do wody. I GoPro. Woda. A, nice. Wow. Wiecie co? To jest jezioro. Ale woda jest normalnie jak podgrzewana. <laughs> Ludzie przychodzą. O, całe wycieczki teraz. Wiecie co, ja jechałem, ominąłem, ale mówię, wrócę się, zobaczę. Przecież po co ja się tak spieszę? Super, super. Super, kochani. Ojej, ale na wierzchu jest ciepła woda. Widzicie tam? Ludzie poprzychodzili. I to jest takie jeziorko. O, patrzcie. Tu facet popłynął. Tak. No ja wam zrobię. Dobra. Wiecie co? Pokażę wam, jak nic nie widać. Taka woda jest. Kurczę, ja się chyba dzisiaj stąd do wieczora nie ruszę. Tam jeszcze jest knajpa. To są największe przyjemności w podróży. Niespodzianki. Mógłbym siedzieć w tej wodzie. Zobaczcie, ta woda taka ruda jest. Widzicie? O. Ale jest ciepła. Kurde.
Francja, Francja, kochani, Francja elegancja. Français. La Français. No, wiecie, z tym jest trochę trudno pływać. Jest to. O! Ale patrzcie, tu i tak jest płytko. Woda jest podtąd.
Ouais, on est là.
O! <laughs> All right.
Oh, chef.
I do video for my daughter. I speak English only, no.
No, no.
No French.
No French. No, no.
<laughs> No French.
No French.
Sorry. English only. <laughs>
Qu'est-ce qu'il dit, votre pote, là?
J'ai pas écouté, mais j'ai juste.
Il va couler.
Yeah, boy!
Hello! <laughs>
Et la France!
Yeah. No.
The water is
Viva Français!
Ah yes, the water is very good.
Zielona woda. A, będą pływać młodzi. Fajnie. Teraz się zrobiło ludzi, nie było. Jest super. Ale się fajnie popływało, mówię wam. Sama rozkosz, kurwa. Ale Super sprawa. Patrzcie, nawet toalety są, kibelki są. Wszystko jest. Umywalka, chcesz się załatwić. Nie ma problemu. Nie wiem. Nie wiem, czy będzie słychać. Może będzie słychać, nie? <laughs> No siedzę tutaj sobie na kawce, kochani, zobaczcie. O. Zaraz wam pokażę. Widzicie? Na kawce siedzę sobie. O, tak. I popływałem. Popływałem sobie, poopalałem się troszkę. I zobaczcie, gdzie ja siedzę. Patrzcie, nad samą wodą, widzicie? O, to jest stolik. I tu jest, widzicie, kawa. Jak tu pięknie. Patrzcie. O, ludzie tam siedzą, piją kawkę. Tu ja sobie siedzę w cieniu. Pięknie nad wodą. O, tam w tamtym miejscu pływałem. No i teraz enjoy. Wypiję kawkę i spadam stąd dalej. Spadam, kochani. A, wasze zdrowie. No wiecie, tu są takie trochę tej restauracji warunki polowe. Pytałem się, czy ma tam może Wi-Fi. A nie, nie mają. Nie mają czegoś takiego. No bo tu jest pole, wiecie, to tu jest ciężko, nie? Ale jak tu przyjemnie jest, kurde, mówię, powietrze jest takie zdrowe. Woda popływa, woda tu tak ciepła, jakby ktoś podgrzewał. Dobra kawka. Fajna sprawa. No. Tutaj popatrzcie, jaki stary dom. Tu widzicie? O, tak. To tak wygląda, no.
Patrzą się na mnie, że ja się sam nagrywam. Co ja odwalam? A ja nagrywam to dla was, żebyście mogli oglądać. Zaraz wsiadam w brykę i jadę do Autun albo Autun. Nie wiem, czy N, M na końcu. Autun. Autun chyba. No i tam będzie zwiedzanko, bo to jest też podobno ciekawe miasto. I dalej jadę w górę. Tak szczerze to można byłoby tu posiedzieć parę dni. Jest taki spokój. Fajnie jest. Tam dalej jest Wi-Fi, ale jest zamknięty, ta babki nie ma, bo tak to by mi dała, by mi paszport, bym miał Wi-Fi. No i popatrzcie, sporo aut przybyło. Niektóre poodjeżdżały. Ja mam samochodzik w cieniu i zwijam się dalej i jadę. Jestem wykąpany, wymyty i mogę dalej jechać. Tego mi brakowało. Okej. Znów kościół. Wszędzie mają kościoły, tylko pozamykane. Zobaczcie. Niedziela, kościół zamknięty, ludzie nie chodzą.